Jak wyglądałoby Twoje życie, gdybyś pozwoliła sobie, aby podejmować decyzje z miejsca swojej mocy, z miejsca serca, z miejsca intuicji, z miejsca połączenia z prawdą o sobie? Możesz zamknąć na chwilę oczy i poczuć, co takiego zrobiłabyś już dzisiaj albo jutro, gdybyś była połączona z kobietą mocy w tobie, z własną prawdą. Czemu powiedziałabyś tak? Czemu powiedziałabyś nie? Jakie decyzje byś podjęła? Zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym. Jakie kroki obejmowałabyś na swojej dalszej ścieżce życia? W jakimkolwiek miejscu jesteś, masz wybór. I to, że być może jest tak, że w tym momencie Twojego życia jest jeszcze u Ciebie dużo lęku, wstydu, niemocy, bezsilności, takiego poczucia bycia gorszą, poczucia niezasługiwania, e, poczucia, że inni mają lepiej i innym jest łatwiej, a Tobie trudniej. E, to są echa, bądź też pokłosie, bądź też żywo pracujące w dalszym ciągu e, rany, które w sobie niesiesz i nieświadome programy. Natomiast możesz je zmienić poprzez wewnętrzną e, transformację, poprzez głęboką pracę nad sobą, do której Ciebie serdecznie zapraszam. E, Kurs Powrót do siebie. Jest to jedenaście spotkań online dla kobiet. Startujemy pod koniec września, ale do dwudziestego pierwszego lipca możesz zgłosić swój udział w dużo, dużo, dużo niższej cenie, jak na wakacje przystało. Zatem zapraszam, przeczytaj i poczuj, czy to dla Ciebie. Jeżeli tak, to zajmij swoje miejsce. Grupa już się tworzy. Będziemy pracować w kameralnej dwunastoosobowej grupie kobiet. Mam nadzieję, do zobaczenia.